Niedziela, zgoniłem żałobniki. Tam już kilka poszło. Pan Mietek gania. Nie wiem, widzicie? Nie. O, teraz widać, jak gania. Tam moich poszło chyba 3. Na ekranie tego telefonu nie widzę. Reszta się tu schodzi. Bo tak z 20 parę ładnie poszło do góry. Skusiło pana Mietka. Teraz się schodzą pojedynczo. A dzisiaj już trochę więcej poszło do góry. Jeszcze tu pana Romana pocztowe chodzą. Także niezły zamęt się zrobił. Ja trochę posprzątałem budę z rana. A ta żółta przysłabła, bo ona w klatce, jak ją parzyłem, jajko zniosła. Właśnie. Dzisiaj mamy z Piotrem iść do pana Mietka na pogaduszki. To się dowiemy, ile tam żałobnych siedzi. Tam jeden jeszcze kusi pana Mietka. O, nie wiem, czy go widać, powinno go być widać. A reszta wie, gdzie ma wracać. Już chyba większość powracała, bo to są pana Romana pocztowe. To. O, tam jeszcze tylko ten żałobnik. Ale czy usiądzie teraz, czy usiądzie na jesień, to jest bez różnicy. Trochę posprzątałem i tą wolierkę, i tu trochę posprzątałem, także słomę trochę pozgarniałem. Niestety ten. Niestety ten. Jak to się nazywa? O, wrócił. Koroniaty. A ten koroniaty to powinien mieć tutaj jajka są na biały ogon, bo się udało ich sparzyć. O tak, tutaj mają jajka. Ten z zieloną i obrączką i... A jest jeszcze jeden. Tam w pana Romana pocztowych chodzi. O, tu jest. O.
One muszą, słuchajcie, same wracać do domu, bo jak teraz sam nie wróci, to na jesień tym bardziej już nie wróci. Jak będzie, nie daj Boże, ścina czy coś. Tak, on teraz nie wybierze domku, a wybierze sąsiada, to się szkoda go karmić tylko. On dobrze widzi, gdzie jest jego dom. Jak mu nie pasuje miejsce, to nic mu nie zrobisz. Tam teraz świruje. O. O, o, o. O. Ryś pewnie. Ale on jest przecież sparzony, tak nie wiem, co mu tam. Jeszcze ciepło, ale ma być podobno zimno. Znowu. Miałem dzisiaj na bazar jechać, ale niestety przespałem, przysnąłem za bardzo. Nie pojechałem, miałem kupić koroniatą kosmatą, żałobniczkę. Ale jest jeszcze jedna zwykła, pusta parze z takim żałobnikiem tutaj zwykłym, który wchodzi tutaj do tych rysi, męczy ich tutaj, rozparza. Wczoraj się całował z tą ryśką, wygnał tego rysia z tej klateczki. Także te rysie opornie mi coś idą. Ich sparzenie. Fajne te rumunki są. Trochę długie dzioby mają, ale tak na ziemi jak chodzą, to bardzo fajne są. A, chyba się sparzyły te. Ten na biały ogon sam się sparzył z tą, bo siedział. Zaraz zobaczymy. Czy to ta, bo siedziały tutaj razem. Tak, to ta. To już ich nie będę wsadzał, czyli ta. Ten na biały ogon od chłopaków z Okęcia z tą wylotką na jeden, co właśnie to do 3 razy sztuka się parzyła. No, fajny ten rumunek, trochę długo. No, raczej ja będę ich nazywał rumunki, dobra? Umownie tak. Dobra, także jara, znaczy, tak, właśnie tak. O, tutaj chodzi drugi ten rumunek, o.
Fajne ptaszki wyszły nawet. Teraz one będą karmić te masłowe, mają spod masłowych jajek ta Rumunka z wyszwancem, ale następne młode to im dam. Nachowam sobie takich, nazwę je hubertuski, takie krzyżówki. <laughs> Nową rasę wymyślę. Jeszcze go zbliżę wam bardziej. Zobaczcie, nie jest głupi, nie? A to ten żółty, taki biedny, ale w górze próbuje chodzić. Tutaj wyszwanc czarny, nie taki ładny jak u Sebastiana. Sebastiana to mają ładne te dzióbki różowe, oprawki. Mój taki nie jest ładny. Chodzi z wyszwanczką, ale nic. Nic, nic nie mają. Trzecie jajka już chyba mają, ale to muszę im w końcu zabrać, bo żadnej pary nie wychowają. I mój koczek mamka. On to można by było go z Rumunką sparzyć. On prawie. A ten. A jest jeszcze para, ten typler czarny z tym, z Rumunką, ale też drugie jajka miały, też jakoś słabo siedzą. Myślałem, że też będą dobre mamki, ale no niestety nic nie udaje im się wychować. A ta żółta kończata, mówię, po jajku trochę przysłabła. Też tam próbuje się zrywać, czyli widać był gołąb ganiany, ale jak to się nazywa, ale to potrzebuje czasu. Wyszwanc jakoś za specjalnie też nie grucha, więc niech się trochę nabierają sił i energii. Ten koroniaty, ten tutaj usiadł na niebieskiej obrączce, pierwszy, bo poleciał teraz. Przeplot ten wylot, to jego próbowałem dzisiaj zgonić, to on się nie nadaje. Ale jest niebrzydki, może coś wychowam spod niego. Dobra, cięcie na razie, niech sobie żerują. A niby ten wyszwanc potomkowym, tym wyszwancu ciągle grucha tego, ale młode chowają, bo ta Rumunka właśnie wszystką robotę. O, jest samica, czekajcie, bo ja muszę, właśnie jedna samica mi ucieka i nie mogę pośledzić, która. Muszę ją teraz napędzić do budy i złapać, zaznaczyć. O, zobaczcie. O, właśnie. Czekajcie. Złapane są. Słaba ta para koroniaty kosmaty ze zwykłą, ale już mi się nie chce jechać. Teraz będą święta, słuchajcie, to bazarku pewnie w niedzielę nie będzie, bo to Wielkanoc. A zwykłego jakoś nie wiem, nie mogę pośledzić. Może i jest jakiś zwykły, pusty, ale jakoś tak nie ucieka specjalnie to.
Chociaż nie wiem, czy ten mały taki na dole tutaj nie jest pusty właśnie, o ten. Może bym spróbował go złapać i z tą zwykłą wsadził. On też jest taki malutki. Pasował do niej. Chyba tak. On chyba jest pusty, ale się poobserwuję cięcie. No i dupa. Rysie parze. A tu się do niej przyczepił taki urna wypłosz. I ona zakochana w nim, no. O Jezu, o ten właśnie co zleciał. Zaraz wejdzie tam. Ja go odkocham zaraz. Ja go wsadziłem z inną samicą. No i ona łazi za nim zakochana jak cholera, ale ja nie podaruję. Te rysie muszą być w parze. A on zaraz pożegna się chyba z życiem. Bo w klatce z inną go zamknąłem, to nie. A do tej to i owszem. Nawet go zamknąłem w tej budce tam, co ją wabi. O, taki kurna bury wypłosz, taki pierdoła. Na miłość nie ma rady. O, nie, no, nie podaruję. Idę, nie zdzierżę tego. O tym, jak Hubert parzył rysie, można by było cały serial nagrać. No niestety, Ryśka zakochana w tym zwykłym brzydalu. Lata za nim zakochana. A do Rysia to chłodna jest, ale ja nie podaruję. Te rysie ja sparzę. A tego amanta to chyba wyślę na tamten świat, bo ja jestem człowiek gorączka. To będzie chwila.
Jeszcze jednego rysia mam pustego żałobnika. Ucieka trochę. Muszę go znaleźć. To o, dobrze też się sparzyły ten na biały ogon z tą na jedno wylotką. O, to się udało sparzyć. No, także jednego rysia, tylko nie wiem który, to muszę go zobaczyć, jak ucieka. Zwykłego rysia ze zwykłą żałobniczką. Tylko nie wiem, który to jest. O. Zobaczcie, ryś lata za nią. Ale ona taka nie jest do niego zbyt chętna. A do tego pierdoły, kurczę, lata za nim zakochana, szczęśliwa. O, ale ja nie podaruję. Nie podaruję tym rysiom. Zawziąłem się i nie podaruję. Kurczę, jak moda na sukces. Odcinek 1000 coś. Rysie znoszą na jajka. Nie <laughs> wiem, kiedy one zniosą na te jajka. Nie, one muszą być w parze. One pasują do siebie. I nic tej miłości im nie rozbije. Już ja na to nie pozwolę. Jeszcze żeby to był jakiś koroniaty z tych wylotów. Z nim jakby szła w parę, no to jeszcze pół biedy, ale nie ze zwykłym na szarym ogonie, jeszcze trochę burym. Nie, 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 nie. Tak naprawdę to trzeba z tymi gołębiami siedzieć. Często obserwować. Ja niestety nie mam na to czasu. Tak naprawdę to jest... Tak naprawdę to jest niedziela jedynym dniem i to tak bardziej do południa, jeszcze jak dzieciaki śpią, żeby sobie poświęcić czas tym żałobnikom na obserwację, a w tygodniu to tu jest wolna miłość. Robią co chcą i z kim chcą. Szkoda, że te parę dni znowu zimna będzie, to znowu te młode będą w niebezpieczeństwie, że coś może zmarznąć, bo jak widzicie, ta buda jest zimna, bo to co to jest deska i folia paroprzepuszczalna, to co tutaj? Docelowo będzie obite, ale kiedy? To nie mam pojęcia. Ładny ten czepel jest, samczyk, ale niestety nic w tym roku jakoś nie wychowały jeszcze. No, wszystko przed nimi.
No, czekam i pilnuję, aż ten amant przyleci do budy, to go złapię i zamknę. Albo coś więcej. Zobaczcie. Tak się powodzi, rozsypują. Muszę im zmniejszyć dawkę, koniec tego rozsypywania, bo żarcie nie za tanie, a one sobie tu przebierają. No jeszcze tą koroniatą kosmatą trzeba będzie przynieść, ale to on na razie nie ucieka, to ma być teraz zimno, to może za jakieś 2 tygodnie pojadę i coś jeszcze kupię. No i deszcz zaczyna padać. Chyba to będzie koniec nagrywania na dzisiaj. Żałobniczkę, która parzyła się z wyszłancem, zamknąłem z żałobnikiem zwykłym. Druga żałobniczka na razie z tego nie znalazłem jej samca. Co do tego żałobnika, co wchodzi do rysiów, mam go w klatce, wywiozę go, nie będę go zabijał, więc na ileś tam kilometrów i niech sobie radzi. To by było na tyle. Dzięki tam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Wylatują, pewnie chcą jeść, ale nie będę im na razie dawał, później im dam. Dobra, jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, dziękuję za oglądanie.